To jest zakłotwa.
Mamy tutaj cumę portową, która, jak widzą Państwo, znajduje się dosyć daleko na dzień dzisiejszy od brzegu rzeki, natomiast należy przypuszczać, że w okresie, kiedy była ona użytkowana, prawdopodobnie na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku, no, że ten brzeg musiał być o wiele bliżej, prawda, no bo nikt nie biegł stamtąd, żeby tutaj zacumować statek, tylko po prostu rzeka musiała tutaj przepływać o wiele bliżej nas.
O. Troszeczkę bliżej. No nie wiem, czy o wiele.
Natomiast co ciekawe, widzimy, że cuma stoi na swoim naturalnym bruku dziewiętnastowiecznym, który widzimy tutaj też w profilach. Natomiast pod spodem jest też solidna podbudowa, prawda? Czyli gdzieś tak mniej więcej, przynajmniej do tego momentu należy się spodziewać, że te dziewiętnastowieczne nawarstwienia tutaj mają, a zaraz pod nimi stoimy właśnie na budynku piętnastowiecznym.
Na poziomie posadzki.
Możemy opisać, z czego jest ta cuma, tak żeby słuchaczom też wyjaśnić, jaki...
To jest granit.
Cuma wykonana jest z granitu.